No i zobaczcie, dziewczyny, tą petardę. Przepiękny płaszcz zapinany na guziki. Zobaczcie w ogóle, jaki on jest masywny. Po prostu ten ciciuś jest obłędny, wykończony takim ściągaczem sweterkowym. Zaraz Wam pokażę tutaj tył. Obłędny kaptur. I teraz pokazuję Wam go w wersji zapiętej. Zapinany jest na trzy guziki. Jest naprawdę bardzo ciepły. I płaszczyk w takim kolorze czekoladowym. Obłędny model, dziewczyny. Pokazuję Wam teraz w wersji na sportowo. I płaszczyk zapięty z kapturem.